Granica istniała przez całe pokolenia. Linia oddzielająca ziemię plemienia od pastwisk ranczerów. Każdy, kto odważył się ją przekroczyć, płacił cenę konfliktem. A jednak pewnego przeznaczonego poranka Boone Carter, ranczer, zostaje znaleziony nieprzytomny na zakazanej ziemi. Rany na jego ciele nie są skutkiem wypadku, lecz wynikiem złowrogiego spisku. Tym, kto odnalazł Boone'a, była Ajana, uzdrowicielka plemienia. Zamiast pozwolić Radzie wydać wyrok, dostrzegła w jego oczach coś znajomego, ślad związany z jej zaginioną rodziną. Od tego momentu ujawnia się sekret skrywany od dwudziestu pięciu lat, grożący rozerwaniem kruchego pokoju między dwiema społecznościami. Boone nie jest tylko zagubionym przybyszem. Jest kluczem do ukrytej historii, do prawdy, która może zniszczyć oba światy albo je ocalić. Obejrzyj tę pełną napięcia opowieść, w której miłość, odwaga i sprawiedliwość zmierzą się z ambicją i nienawiścią. Jeśli lubisz takie emocjonujące historie, nie zapomnij dać lajkie, subskrybować i włączyć dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych opowieści.